Jaka jest główna przyczyna, dlaczego przyciąga się osoby niedostępne czy też emocjonalnie niedojrzałe? To, że się przyciąga takie osoby, to jest jedna sprawa, ale zasadnicza sprawa po takiej wstępnej ewaluacji, my pozwalamy takim osobom pozostać w naszym życiu. Dlaczego się tak dzieje? Dzieje się dlatego, że ta główna przyczyna to jest brak elementarnego zaufania do siebie i sprzedaż własnego autorytetu na zewnątrz, bo jeżeli nie ufa się na 100% swoim własnym decyzjom, wtedy szuka się zewnętrznych zasobów, aby to one zdecydowały, co bądź kto jest wartościowy i jednocześnie nie kwestionując tych zasobów, chociażby doktryn. I kiedy się sobie nie ufa, tym mechanizmem kompensującym jest szukanie walidacji oraz aprobaty z zewnątrz, czy ja dobrze robię. I kiedy gra się tego trudnego bądź trudną do zdobycia, to jest jeden z mechanizmów defensywnych. Pierwsze, co przychodzi osobie pozabezpiecznej do głowy, to myśl, że taka osoba musi być wartościowa i zaczyna się za nią uganiać. A to, co umyka, to ten moment, kiedy ktoś nas wybiera prawdziwie na 100%, jest dla osoby pozabezpiecznej przerażające, jak i nudne, kiedy styl przywiązania tutaj wychodzi tak na wierzch, bo ja nie wybieram siebie na 100% i ta konkluzja, którą mam w tym momencie, że z tą osobą musi być coś nie tak, skoro na mnie stawia, tak? Bo ja nie ufam sobie. I jeżeli wybiera się drugą, bezpieczną osobę, tak, to do tego są potrzebne kompetencje, które sprowadzają się do bezgranicznego zaufania do siebie, zdefiniowanie, co mi służy, czego ja pragnę i dokonanie głębokiej analizy swoich własnych potrzeb oraz pragnień i co dla mnie jest wartościowe i na jakich warunkach oraz zasadach ja chcę żyć. I nie patrzenie na to, co nakazują mi te doktryny, bo zaufanie nie może być obecne, jeżeli kierujemy się tym myśleniem emocjonalnym oraz innymi zniekształceniami poznawczymi, prowadząc do wykształcenia kolejnych, bo bez zdolności tej elementarnej do autorefleksji, zaadresowania takich wyzwań nie jest proste, co nie oznacza, że nie jest to możliwe, biorąc moje zaproszenie do rozmowy w cztery oczy, ale tak wymagany jest czas, wysiłek oraz chęć do zmiany po pierwsze swojego mindsetu, a potem skutecznie swojego zachowania, które nie prowadzi do policzalnych rezultatów, których sobie Państwo życzycie, bo po czym poznać, że coś działa? Po konsekwencjach tych policzalnych, po pieniądzach na koncie, po wolnym czasie, po jakości relacji, jak i zdrowiu fizycznym. Do zobaczenia po drugiej stronie odwagi.